Natomiast zapomniał o najważniejszej rzeczy, że przyszłość tworzymy w tu i teraz. Ale to jeszcze nie wszystko. Słuchajcie, co wydarzyło się w związku z przewidywaniem przyszłości. Był piękny poranek. W sąsiedztwie pokazały się patrole policji. I wiecie co? Kogoś szukali. Jak to policja, tak? Wywiad środowiskowy, co się dzieje w ogóle. Nagle, w pewnym momencie, przelatujący bąk, słuchajcie, zainteresował policjanta na tyle, aby swój wzrok zwrócił na otwarte okno. Więc po prostu podeszedł tam. Podchodząc tam, zobaczył jedną rzecz, która po prostu zmieniła postać rzeczy praktycznie tego świata wyrwanego. Zerkając do środka, zobaczył stół. I na stole masa białego proszku, ale to jeszcze nic. Słuchajcie, pajdy pieniędzy odpoczywające po ciężkiej nocy. I to też jeszcze nic. Co dalej? Słuchajcie, najważniejsza rzecz na świecie, jaka mogła się wydarzyć.